Cześć klockownicy, witajcie na kanale Tomek Tworzy. W tym filmie chcę Wam pokazać moje pierwsze modyfikacje, jakie wykonałem w modelu X-Winga z serii na 2021 rok. To są pierwsze modyfikacje, pierwszy film, prawdopodobnie nie ostatni, bo przyniosło mi to tak dużo frajdy i efekty są tak świetne, że na pewno będzie tego więcej. Moja pierwsza modyfikacja, jaką wykonałem, to R2-D2, który jak widzicie wystaje za bardzo w stosunku do oryginału, szczególnie tej wersji z filmów, więc możecie w bardzo prosty sposób swojego robota droida Astromecha umieścić na nieco niższym poziomie i dzięki temu będzie on bardziej adekwatnie umiejscowiony w stosunku do oryginału. Wystarczy, że rozmontujecie, oczywiście po wyjęciu samego droida, że rozmontujecie takie dwa duże boczne elementy i w ten sposób uzyskacie bardzo łatwy dostęp do małych płytek 2 na 1 piny, które służą do tego, żeby przymocować do niego nogi naszego ulubionego droida. Wystarczy, że z pomocą paznokcia po prostu usuniecie te dwa elementy. Pod spodem będą po prostu również spokojnie wystarczające do zamocowania droida piny i w ten sposób po zmontowaniu z powrotem osłon możecie wstawić R2-D2 z powrotem na miejsce i będzie prezentował się o wiele lepiej, po prostu będzie mniej wystawał i sylwetka całego X-Winga będzie zdecydowanie lepsza. Kolejna, tym razem większa modyfikacja to ta część mechanizmu widoczna na zewnątrz, mechanizmu do ustawiania X-Winga w pozycji bojowej, czyli do rozkładania skrzydeł. Tak naprawdę nie wygląda, to jest najmniej estetyczna część całego statku, całego modelu moim zdaniem, ale spokojnie możecie użyć tych bocznych elementów podłużnych płytek bez pinów na zewnątrz, po to, żeby zamaskować właśnie ten element rozkładania zbudowany z Lego Technic. W ten sposób już same te dwa podłużne elementy pozwalają Wam uzyskać o wiele lepszą sylwetkę na pierwszy rzut oka. Co więcej, ja zacząłem konstruować sobie z różnych takich elementów, które miałem chociażby z kalendarza adwentowego i jakichś takich miniaturowych statków. Zacząłem konstruować po prostu takie elementy, które wydawało mi się, że mogą troszeczkę wierniej zasymulować ten element silnika i całego oprzyrządowania X-Winga, który możecie zobaczyć na oryginalnej jego wersji, i do tego celu po prostu używam różnego rodzaju małych, szarych elementów, takich jak klucze, takich jak różnego rodzaju pałąki, czy nawet te elementy, które choćby w Lego Friends służą jako kran do zlewu.
Taki zestaw prostych elementów, dodając do tego przykładowo jeszcze rączkę od miecza świetlnego, możecie zamienić w konstrukcję, która naprawdę wygląda jak jakieś skomplikowane przewody, orurowania i urządzenia, które jak nic pasują idealnie właśnie do tej części X-Winga i naprawdę wyglądają całkiem jak to, co możecie podziwiać w filmach. I ostatnią, trzecią z modyfikacji, którą chcę Wam w tym filmie pokazać, jest ta, która wbrew pozorom daje największy efekt wizualny już na pierwszy rzut oka, ponieważ jest to przeróbka silników, które widzimy zawsze patrząc na naszego X-Winga z przodu i jest to taki element, który upodabnia silniki do oryginału. Co ciekawe, te starsze modele X-Wingów z serii LEGO Star Wars zeszłoroczne czy z poprzednich lat generalnie miały te elementy uwzględnione w silnikach, natomiast w tym modelu ze względu na to, że po prostu elementów jest mniej, że jest on dużo tańszy, no zabrakło, podejrzewam, budżetu projektantom na to, żeby takie detale w silnikach umieścić, ale możemy to bardzo łatwo zrobić własnymi siłami. Wystarczy, że tak jak widzicie na filmie, umieścicie wewnątrz tego elementu silnika najpierw taki pin 1 na 2. On może być po prostu taką płytką bez żadnych pinów lub z jednym pinem na środku, bo tylko wtedy uda się go Wam skutecznie zamontować i będzie on bardzo solidnie przytwierdzony. Następnie wystarczy, że ten kształt litery T dopełnicie takim elementem 1 na 1 i oczywiście zamieścicie je tak, jak widzicie tutaj na filmie. Jest to operacja bardzo prosta i myślę, że dosłownie w ciągu kilku minut jesteście w stanie te silniki zmodyfikować. A co ciekawe, tego typu części myślę, że każdy z nas ma nawet jako totalnie zbędne. Także jak widzicie, X-Wing po tych trzech drobnych modyfikacjach zyskał bardzo, bardzo wiele na wyglądzie. Oczywiście zostało mi jeszcze co nieco do usprawnienia, no bo w związku z tym, że zlikwidowałem te dwie boczne listewki białe po to, żeby użyć ich w tylnej części X-Winga, no po prostu muszę się zająć w następnej kolejności na przykład kokpitem i uzupełnić naokoło te elementy tak, żeby ta sylwetka była po prostu bardziej atrakcyjna, żeby nie było tych pustych, wystających pinów, jak również myślę, że jednym z kolejnych modów, z kolejnych modyfikacji będzie zajęcie się podwoziem, tak żeby zamienić je w szczególnie tą przednią nartę, żeby tą przednią nogę do lądowania zamienić na taką, która chowa się do środka i rozkłada w zależności od tego, czy właśnie X-Wing jest w pozycji do lotu, czy po prostu wylądował i gdzieś tam sobie stoi.